Sportowe siemanko, z tej strony Zbyszek Gowin. Zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu Wymądrzam Się. A dzisiaj porozmawiamy sobie o przykładzie sukcesu i o psychologicznych, społecznych elementach, które się składają na sukces. Ale nie byle jaki sukces, bo sukces człowieka najczęściej kojarzy nam się ze sportowcem, z przedsiębiorcą, z aktorem. A ja dzisiaj chciałem porozmawiać o sukcesie youtubera Budda, youtuber Budda. To taki jegomość, którym, o którym sporo słyszałem i nigdy nie czułem się zmotywowany, żeby siąść, przyjrzeć się tej postaci. Aż pewnego dnia zobaczyłem, że o tym kolesiu nakręcono film na zlecenie Canal Plus. Ja sobie odpaliłem go na platformie Amazona. I pomyślałem, co trzeba mieć i kim trzeba być, żeby nakręcono tobie film. Kiedy jesteś aktorem, jest to w miarę oczywiste. Kiedy jesteś raperem, jest to w miarę oczywiste. A kiedy jesteś youtuberem? Dziś rozłożymy sobie na kilka czynników historię Buddy, a wy zobaczycie, czy ta historia jest czymś, co was interesuje, co, w czym wy moglibyście się odnaleźć, czy jest to przykład sukcesu godny do naśladowania i czy jest to przykład sukcesu możliwy do naśladowania, bo może taki youtuber Budda jest jeden i nie ma ich więcej. Zastanówmy się nad tym, ale zanim wprowadzę was w ten świat i zastanowimy się wspólnie nad tym sukcesem i co o nim zdecydowało, to kilka twardych danych. Tego kolesia, młodego chłopaka, który wychował się zresztą też w mojej okolicy, bo w Krakowie blisko ulicy Ka- Karmelickiej, cechuje między innymi ogromna ilość obserwujących. Na YouTubie obserwuje go dwa miliony czterysta tysięcy osób, tak plus minus. Na Instagramie dwa miliony trzysta tysięcy osób. Łącznie daje to rzeszę prawie blisko pięciu milionów kont, które go w ten czy inny sposób obserwują. Wyniki, jakie ten facet wykręca, ten facet i jego ekipa wykręca na YouTubie, to między innymi prawie trzysta milionów odsłon jego filmów. To są takie twarde dane, za którymi już nasza wyobraźnia może galopować i podpowiadać nam, ile ten facet musi mieć milionów złotych, polskich milionów złotych na kontach bankowych, skoro go obserwuje go tyle milionów polskich fanów na kontach social media.
Budda to taki mentor na miarę dwudziestego pierwszego wieku. To facet, który jak, jak każda znana osoba wykorzystuje nośniki komunikacji dane dla epoki, w której, w której działa. Kiedyś było to, kiedyś była to gazeta, radio, telewizja. Dziś jest to internet, a Budda porusza się i driftuje w swoich, w swoich superfurach w najbardziej interpersonalnej części internetu, czyli na portalach społecznościowych. Kiedy widzisz Buddę i zastanawiasz się, jak to jest, że ten koleś wygląda, wyglądający jak zwykły ziomek z osiedla i poniekąd będący, co jest jednym moim zdaniem ze składowych jego sukcesu, jak zastanawiasz się, jak to jest, że ten zwykły ziomek ma tyle milionów obserwujących, to musisz, to musicie zrozumieć, że człowiek, który widzi Buddę, widzi w nim trochę samego siebie. Budda to człowiek, którego chce się słuchać z własnej woli. To nie jest nauczyciel, to nie jest opiekun, rodzic, to nie jest szkoła, co do której ludzie mówią ci, że masz słuchać, że masz się uczyć. To ktoś, przy kim ma się poczucie, że dobrowolnie wchodzi się do jego świata. Uwaga, do jego świata. Ten świat jest dosłownie na wyciągnięcie ręki. Dosłownie. Sięgam, wchodzę w jego świat. I Budda, zapraszając nas do tego świata, pozwala nam współtworzyć bardzo ciekawą społeczność, właściwie taką klasę, w której my chcemy być, w której my się chcemy uczyć, w której my chcemy imprezować, w której my chcemy spędzać wolny czas. I wspólnie udało się w taki sposób wokół tego gościa, wokół jego ekipy, wokół jego filmu stworzyć kilkumilionową klasę społeczną, właściwie społecznościową. W takich oto warunkach ten facet dostarcza nam content wysokojakościowy, bo wydawałoby się, kiedy się, kiedy w końcu już spojrzałem na jego produkcję, to pomyślałem, to wygląda jak content zamawiany na zlecenie tych największych światowych e, sieci telewizyjnych. Ale nie, to nagrywa ziomek z Krakowa. To taka społeczna otoczka. E, ale zastanówmy się, co właściwie z psychologicznego punktu widzenia ten człowiek nam daje, w jaki sposób odpowiada na nasze potrzeby, bo te czynniki psychologiczne obok tych społecznych finalnie powodują, że, masz, że oni mają tyle milionów wyświetleń i tyle milionów na kontach. Zastanówmy się, co każdy z nas, czego każdy z nas potrzebuje i co daje nam Budda.
Każdy z nas ma potrzebę przynależności. Każdy z nas chce należeć do fajnej bandy. Chcemy być w, w ekipie, która czymś się wyróżnia, która jest e, znana, która jest kreatywna, która jest silna. Mm, Budda taką ekipę stworzył. Jest on, jest kilku jego współpracowników. Biorąc pod uwagę ilość przedsięwzięć wykraczających już poza YouTube'a, tych współpracowników wiemy, że jest o wiele więcej niż kilku i kilka milionów fanów. Kto by nie chciał na, na, należeć do takiej ekipy? Ja osobiście nie mam takich ciągot, ale rozumiem, że wielu ma. Więc to jest pierwsza potrzeba. E, druga potrzeba, śmiesznie to zabrzmi, no, dla niektórych śmiesznie, a dla niektórych nie, ale wielu z nas ma potrzebę e, posiadania superfur i podróżowania. Możemy się z tego śmiać, ale taka jest prawda, że tak ten świat jest skonstruowany. Co robi Budda? Uwaga, Budda pokazuje, że ma superfury. Nie jedną, nie dwie, a kilkanaście. I zabiera je w różne części świata i pozwala nam podróżować razem z nim. Ten facet po tej, po tej takiej bieżni internetowej, on nie biegnie, on driftuje, a e, my możemy to robić razem z nim. Do tego podbija to wszystko i daje takie namacalne uczucie, nie tylko takie psychologiczne, ale takie namacalne uczucie, że też możemy mieć te fury. Podbija to loteriami, które, które organizuje, w wyniku których część z tych samochodów ląduje w rękach jego, jego obserwujących. E, czy przypominacie sobie aktora, sportowca, nawet jakiegoś tam showmana, którego kojarzymy z telewizji, który robiłby coś takiego, który oddałby część swoich samochodów swoim fanom, żeby ich do siebie przyciągnąć, zbudować tę nić porozumienia, zbudować tę społeczność, finalnie oczywiście świetnie na tym wychodząc finansowo. Więc to jest taka kolejna potrzeba e, psychologiczna, trochę społeczna, e, którą Budda nam daje. I kolejny element, kolejny klocek do tego zamku, który, który zbudował i który definiuje jego sukces. Kolejna kwestia. My poszukujemy w życiu czegoś ciekawego. Słuchajcie, świat, który nas otacza, jest przeciętnie nudny. Taka jest prawda. Aby wyjść z trybu przeciętny i wskoczyć na tryb ciekawy, e, musimy albo sobie sami zbudować swój świat w kreatywny, ciekawy, niezależnie i intelektualnie sposób, albo możemy wejść do świata stworzonego przez kogoś. I właśnie to dzieje się w, przypa- w przypadku tego youtubera. My wchodzimy w świat, który on stworzył na własnych zasadach, który wydaje się ciekawy, kreatywny. Jest tam wszystko, czego potrzebujemy, aby nasze życie przeskoczyło z trybu e, przeciętny, wręcz nudny, do trybu ciekawy.
Możemy dyskutować, na ile jest to iluzja, ale faktem jest, że to są realne emocje, które są wywoływane u tych kilku milionów osób, które go w ten czy inny sposób obserwują. Zobaczcie, to kolejny czynnik społeczny i psychologiczny, który przyciąga do Buddy, który składa się na jego gigantyczny, niespotykany, dla wielu tak naprawdę niezrozumiały sukces. Hmm. Jaki jeszcze czynnik generuje ten facet, jaką jeszcze potrzebę on dostrzegł i na którą w sposób kreatywny odpowiedział? Słuchajcie, każdy z nas chce być lubiany, każdy z nas chce się czuć jak fajny ziomek i chce być szanowany. Budda <laughs> ma coś, co moim zdaniem jest mocno w tym świecie niedoceniane, co jest ciężko policzalne, bo nie jest to twarda, bo nie jest to twarda dana. To jest e, ogromna paleta umiejętności miękkich, ja bym to nazwał bankiem umiejętności miękkich, który on stale, on stale rozbudowuje. I finalnie przekłada się to na to, że jego fani czują się szanowani, że jego fani czują jego sympatię. On nie wygląda jak idol, który stoi nad swoimi fanami, jest guru. On wygląda jak ziomek, który zbija z nimi pionę, jest z nimi w tym tłumie, driftują razem, bawią się razem, tak naprawdę razem robią te, te produkcje. Jego fani, jego obserwujący, to tak naprawdę jego ziomale. Okazuje się, że z tego jednego kreatywnego umysłu jest tworzona i zarządzana relacja wielomilionowa. Jak dla mnie to coś, co pozwala przekraczać bariery do tej pory znane i omawiane przez wielu psychologów czy, czy socjologów. Powtórzmy, jeden kreatywny umysł młodego ziomeczka z Krakowa e, zarządza wielomilionową relacją. Zobaczcie, ile psychologicznych i społecznych czynników się na to składa. Co finalnie decyduje, że Budda się tak dobrze monetyzuje? Wygląda, wygląda spoko. Wygląda spoko. Ej, zobaczcie, on nie ma ułożonej fryzury. On nie ma super stylizacji. W tym wszystkim jest klasyczny luz, bym powiedział taki uliczny luz, e, prawdopodobnie naturalny, e, w ten czy inny sposób przyciągający i niwelujący bariery, jakie są między znanymi osobami a ich, a ich fanami. Dwa. Ten facet e, czerpie i działa w najbardziej chłonnej i kreatywnej części naszego świata, czyli działa w internecie. Mm, oczywiście nie jest to e, nic nowego, że w internecie można osiągnąć sukces, ale przypomnijmy sobie, e, jako sukces nam się kojarzy, jako człowiek sukcesu nam się kojarzy Robert Lewandowski, nam się kojarzy Robert De Niro, a nie kojarzy nam się e, youtuber z Krakowa.
Mówię nam, czyli, czyli wielu z nas. Samo to, że ja zmotywowałem się do przyjrzenia się tej postaci dopiero wtedy, kiedy zobaczyłem, że nakręcono o nim film. Zacząłem sobie wtedy analizować, obserwować i zastanawiać się, co takiego się stało, że ten gość osiągnął sukces. Więc wygląda, działa w internecie i teraz uwaga, ma jeszcze właśnie tą jedną cechę. On nas lubi. Przynajmniej takie sprawia wrażenie. W ten czy inny sposób ma to. Ma ten luz, ma ten sympatyczny luz, ma ten luźny profesjonalizm, który powoduje, że z oddolnego przedsięwzięcia zbudował profesjonalnie zarządzany projekt warty kupę siana. Jeżeli szukacie dla siebie patentu na sukces, to zastanówcie się, czy dla was, przynajmniej częściowo, nie jest fajnym patentem patent Buddy, czyli być spokoziomkiem, który robi wysokojakościowy content, jest kreatywny, zdeterminowany, stale się, stale się rozwija e, i wydaje się, że szanuje swoje, swoje otoczenie, wie, że relacje są ważne. Jeśli uważacie, że te wszystkie fury, które on ma i które pokazuje w swoich superprodukcjach, które wyglądają jak wycięte z filmów z serii Szybcy i Wściekli, e, jeśli wydaje wam się, że bycie takim połączeniem e, superbohatera z supersportowcem, a taki odbiór trochę generuje i takie emocje trochę generuje Budda, że to wszystko nie jest dla was z różnych względów. Uważacie, że nie możecie tego osiągnąć, uważacie, że po prostu was to nie, nie jara, to zaczerpnijcie sobie z patentu na Buddę i z sukcesu Buddy jedną rzecz. Jedną piekielnie cholerną ważną rzecz. Ważniejszą niż te fury i ważniejszą niż te pieniądze. E, Zaczerpnijcie sobie świadomość, jak ważne jest e, tworzenie relacji opartej na wzajemnym szacunku. E, Jak w przypadku Buddy, jak i innych znanych osób, nie wiemy, na ile to jest wykreowane, a na ile to jest autentyczne. Faktem jest, że autentyczne są emocje, które są wygenerowane w wyniku takich, a nie innych działań. On nie pokazuje się jak ktoś lepszy. On pokazuje się jak swój ziom i pokazuje innym, że oni też mogą być takimi ziomkami. Szanujcie siebie, szanujcie innych i dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy ten patent na Buddę to patent, który wam się podoba, który rozumiecie, w którym widzicie jakiś fenomen? A może uważacie, że pieprzę bez sensu i właściwie zmarnowałem wa- wasz czas, mówiąc o jakimś youtuberze. Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za dziś i do następnego. Cześć.